Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Krzysztof Praszowski, jestem instruktorem w Akademii Operatora. Przedstawię Państwu zagadnienia tematyczne na egzaminie praktycznym w celu uzyskania kwalifikacji do obsługi żurawi samojezdnych. Pierwsza część egzaminu dotyczy obsługi technicznej codziennej. Pierwsze pytanie to sprawdzenie dokumentacji pod kątem możliwości eksploatacji urządzenia. Na to pytanie inspektor oczekuje od Państwa odpowiedzi dotyczącej dokumentów, jakie wymagane są, żeby bezpiecznie pracować urządzeniem, czyli czy urządzenie jest dopuszczone do eksploatacji przez inspektora dozoru technicznego oraz konserwatora. Inspektorowi dozoru technicznego należy wskazać trzy dokumenty, jakie są niezbędne do bezpiecznej eksploatacji urządzenia. Do tych dokumentów należy zaliczyć protokół, decyzję oraz wpis w dzienniku konserwacji. Te dokumenty najczęściej będą znajdowały się w księdze rewizyjnej, którą tutaj Państwo widzicie. Pierwszy dokument, czyli protokół z przeprowadzonych czynności wykonuje inspektor dozoru technicznego, wpisując wynik przeprowadzonych czynności, czyli czy urządzenie jest sprawne techniczne, czy znajdują się tam jakieś zalecenia w wyniku przeprowadzonych czynności. Drugim dokumentem jest decyzja, która powinna być pozytywna, jeżeli urządzenie może być eksploatowane, może być również negatywna, wówczas urządzenia eksploatować nie wolno. Oraz trzecim dokumentem jest dziennik konserwacji, czyli dokument wypełniany przez konserwatora pomiędzy badaniami, które przeprowadza inspektor dozoru technicznego. I tu również powinien być ważny wpis pozytywny, bo tutaj należy pamiętać, że każdy wpis jest ważny, czy on będzie negatywny, czy pozytywny. Należy jednak, aby obsługiwać urządzenie, aby móc je bezpiecznie eksploatować, należy zwrócić szczególną uwagę właśnie na występujące zalecenia, bądź też uwagi wydane przez inspektora lub też przez konserwatora, które znajdują się we wskazanych dokumentach. Odpowiadając w ten sposób na pytanie, będziecie mieli Państwo pytanie zaliczone.